Nagra.
Dzień dobry! Z tej strony Eon, a wy oglądacie kanał EON Gaming. A dzisiaj ocenimy sobie anime The Seven Deadly Sins, czyli Nanatsu no Taizai, czyli 7 grzechów głównych, 3 różne tłumaczenia. A w tym czasie zobaczymy, czy uda mi się zbudować dom w Minecraft. Zacznijmy więc. Cóż, oglądałem to anime, właściwie przymierzałem się do jego obejrzenia wielokrotnie. Także 5 sezonów, całkiem spoko. Pobocznych serii typu Four Knights of Apocalypse czy Cursed by Light albo Prisoners of the Sky nie oglądałem jeszcze. Ale planuję wkrótce obejrzeć, więc ocena będzie, że tak powiem, dwuczęściowa. W tej części po prostu oceniam 5 sezonów podstawowych. W drugiej będzie już cała reszta, czyli filmy pełnometrażowe i 2 sezony poboczne Four Knights of the Apocalypse. Czyli tak, zaczynamy od oceny fabuły. Fabuła była, no, można powiedzieć, całkiem dobra. Oceniłbym ją tak, myślę, 6 na 10, może 6,5. Postaci. Nie wszystkie postaci lubię, no ale nie jest tak, że wszystkich nie lubię. Więc tak, będę oceniał postaci pojedynczo. Przynajmniej te, które znam z imienia. To lecimy od Malirusa, czyli głównej postaci tych grzechów. Oceniłbym go tak 7 na 10.
Bone. Moja ulubiona postać z tego, jeśli chodzi o te główne. 9 na 10, bo u mnie rzadko kiedy cokolwiek dostaje dziesiątkę. Kin. Z początku nie lubiłem tego typa, ale potem jak już dostał te swoje skrzydła, to był całkiem spoko. Oceniłbym go tak 6 na 10. Normalnie ocena byłaby niższa, gdyby jednak ciutkę go nie zmienili. Diane. Lubiłem tą postać, nie ukrywam, ale nie aż tak jak Bone'a. Oceniłbym ją tak 8 na 10. No kto by nie polubił takiej radosnej gigantki, można powiedzieć, olbrzymki. O, tak to sformułuję. Znaczy pewnie są osoby, które by jej nie polubiły czy coś, ale ja ją osobiście polubiłem. Tak, Gowther. Był trochę, można powiedzieć, taki średni. Później zrobili jeszcze z niego jakiegoś tam dzieciaka, co mi się też nie spodobało. Potem okazało się, że gościu był lalką jakąś, która została stworzona przez oryginalnego Gowthera, który nie żyje. Fabularnie gniot. Osobiście dałbym mu takie no, naciągane 3 na 10, bo jednak fabularnie coś tam zrobił.
Także takie naciągane 3. Ascanor. Jego anielska forma może być, jest nawet całkiem spoko, przynajmniej z wyglądu. Z zachowania już mniej. To ten. Jego zwykła forma. Jego zwykła forma moim zdaniem jest do kitu. Więc gdybym miał ocenić obie te formy, to anielską bym ocenił na 6 na 10, zaś zwykłą tak 2 na 10, czyli o 1 niżej niż Gowther, bo zwykła forma Ascanora to się bała dosłownie wszystkiego. Marlene. Charakter tej postaci nie przypadł mi do gustu. Tak więc, gdybym miał ocenić Marlene od 1 do 10 i dałbym tą ocenę tylko dlatego, bo fabularnie jednak coś zrobiła, to oceniłbym ją na 4 na 10. Elizabeth, czyli w sumie główna bohaterka.
Cóż, mimo iż fabularnie czasami dosyć często uciekała, to jednak mimo wszystko prędzej czy później pomagała reszcie grupy. Także później okazało się jeszcze, że jest jakimś tam bóstwem, czy to istotą niebiańską, jak to ja zwykle lubię określać. No ogólnie ocena 9 na 10, myślę, będzie pasować tutaj idealnie. Zeldrus, czyli brat Malleolusa. Fabularnie rozumiem jego pobudki i nawet mogę powiedzieć, że polubiłem tą postać. Oceniłbym go 8 na 10. Ludociel, czyli szef tych wszystkich Archangels, jak to oni się określili. Nie lubiłem go, szczerze mówiąc, nigdy. Fabularnie też nie rozumiem do końca tej postaci, tego konceptu. Dlatego dałbym mu nie wyżej ocenę niż 3 na 10. Sormiel i Tormiel. Ich ocenię razem, bo jeszcze Aumiela dorzucę do tego.
Tą trójkę oceniam razem, ponieważ oni są jakby tymi Archangels. Żaden z tej trójki nie zapadł mi aż tak w pamięć, więc ocena 3 na 10. Nie będę tutaj oceniał dosłownie każdej postaci z tego. Jeszcze tylko w zasadzie będę oceniał dwie postacie. Są to Margaret oraz Weronika, czyli siostry Elizabeth. Obie ocenię razem, bo w końcu są siostrami od niej. W sumie mogłem ocenić je razem z Elizabeth, ale jednak nie przyszło mi to zbytnio do głowy. Obie były w miarę spoko napisanymi postaciami. Fabularnie nic tam wiele nie zrobiły, co prawda. Ale no na przykład Margaret była naczyniem, jak to określono, dla Ludociela. No a Weronika raz tam pomogła przeżyć Elizabeth kosztem swojego życia. Także moja ich ocena 6 na 10. No i patrzcie, skończyłem już oceniać postacie i domek już zrobiony. Co prawda taki trochę mały, no ale jest. No także moi drodzy, jeśli film wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić jakiegoś super komentarza. Liczę też na to, że wbijemy 50 subskrypcji. Oczywiście ja was do tego nie zmuszam, ale byłoby fajnie. To tyle. Żegnam się z wami. No i do zobaczenia w następnym filmie.